Siemaneczko kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, który jest pierwszym odcinkiem z tej serii, czyli moja kolekcja. Jest to taki odcinek, w którym będę wam pokazywał dane pary z mojej kolekcji. Właśnie dzisiaj są to Yeezy, ale również będą to Air Force One, kolaboracyjne buty i tak dalej. Jeżeli podoba się wam ten koncept, pamiętajcie, żeby dawać łapy w górę, bo to motywuje mnie do nakręcania kolejnych odcinków z tej serii, dlatego zaczynajmy. Dobrze kochani, witajcie i jakiś czas temu wiele z was pytało mnie, wuja, pokaż swoją kolekcję Yeezy. Te pudełka są praktycznie w każdym odcinku na moim tle, no kurczę, no po prostu musiałem zrobić o nich odcinek. W sumie, dlaczego teraz? Dlaczego kiedy Yeezy są w sumie w odwrocie? Przez wielu uważane za po prostu totalnie, za przeproszeniem, przeruchane buty. Buty, które stały się butem randoma, buty, które są po prostu strasznie łatwe do dostania. Trochę jest w tym racji, ale jednak Yeezy to but kultowy, but, który zaczyna mieć poziom, nie boję się tego powiedzieć, ale w pewnym sensie już Jordanów jedynek. To jest taki but, który będzie w streetwearze zawsze. To on po prostu pojawił się, był hype'owy i kiedyś na pewno jeszcze powróci. A Kanye West na pewno nieraz nas zaskoczy. Dobrze kochani, tutaj są wszystkie moje Yeezy. Ja się trochę mus-, pozbyłem tych butów, muszę wam się przyznać. Wynika to po części z tego, że po pierwsze, według mnie Yeezy za dużo wychodziło przez ostatnie lata i naprawdę, naprawdę ba-, było ich bardzo dużo. Kolorystyk trzysta pięćdziesiąt, ostatnio ktoś chyba naliczył sześćdziesiąt. Ja przestałem liczyć przy dwudziestej którejś, yy, i kupowałem je po prostu, pojawiały się za retail, kupowałem, kupowałem, kupowałem. Okazało się, że w połowie nie chodziłem. Co wziął braciak po prostu i kilka par sprzedał, ale kilka par zostawiłem sobie i z chęcią wam dzisiaj o nich opowiem. Wyjmijmy więc tak zwane pierwsze pudełko niespodziankę, a w nim w pudełku numer jeden mamy tak zwane citriny. Są to Yeezy, które tak naprawdę zakończyły praktycznie moją walkę o lepsze jutro, o lepsze Yeezy. Buty, które wychodziły i praktycznie nie miały resellu. Ja je kupiłem za retail, jak widać są chodzone. Za dużo nie mam o nich do powiedzenia, gdyż tak naprawdę nie jest to jakiś przełomowy model jak dla mnie. Pochodziłem sobie trochę i najchętniej bym po prostu sprzedał, ale chodzą za bardzo małą kasę i nie opłaca się mi, bo ja mam taką zasadę, nie sprzedaję za mniej niż kupiłem. Kolejnym butem, który chcę wam pokazać, są to te oto Frozeny. Frozeny, które tak naprawdę według mnie są jednymi z ciekawszych Yeezy i tak szczerze powiem, że naprawdę później to wszystko wychodziło totalnie na jedno kopyto, przynajmniej według mnie. Frozeny do tego nie należą. Ja w nich chodziłem, jak widać, trochę dużo i but naprawdę bardzo się wyróżnia. Ogólnie Czuk je nosił i to trochę śmieszne jest takie, że każdy mówi, o, jakie one są brzydkie i tak dalej, ale one powrócą. Według mnie to jest naprawdę sztos kolorystyka, dlatego że ja lubię takie oczojebne buty. Jeżeli chodzi o Yeezy i naprawdę niektóre buty, niektórym to dobrze wygląda. Yeezy według mnie właśnie takie powinny być. Takie niepowtarzalne, takie trochę inne i tego jest po prostu mało. Podobnych kolorystyk Yeezy po prostu nie było. Oczywiście jest kilka, ale podobnych jest bardzo mało, a na przykład takie kolorystyki ziemiaste, ziemniste, ciemne, ich było bardzo dużo.
No i tutaj mamy praktycznie jedyne siedemsetki w tym momencie w mojej kolekcji. Również miałem kiedyś tysiąc pięćset, ale pozbyłem się ich. I to są muławy, muewy, muewy, muławy, które kupowałem zresztą za retail. Zakupowałem za retail na Luisa Via Roma i powiem szczerze, że bardzo pewnego czasu dużo w nich chodziłem. To były moje pierwsze siedemsetki i byłem bardzo, że tak powiem, zaskoczony tym, że są naprawdę bardzo, bardzo mocno wygodne, a przy, przy tym były bardzo stabilne. W porównaniu do trzysta pięćdziesiąt, które raczej nosimy rozwiązane, tutaj raczej to wszystko, to wszystko wiązałem. Wyglądają one to właśnie tak, według mnie są naprawdę niezłym modelem, naprawdę nieźle wykonane i szacunek tutaj dla Nike'a, fu, dla Nike'a, dla Adidasa i Kanyego. Oczywiście kiedyś Kanye wróci do Nike'a, to będzie lepiej dla, dla, dla nas, bo przynajmniej buty są według mnie trochę ciekawsze, ale już mniejsza o to. Tutaj jak widzimy, niestety ta podeszwa, ona bardzo mocno pracuje. Nie jest to sam boost, tylko ta pianka, która się nazywa pylon. Tu jest ten pylon, a tutaj widzimy boosta. E, buty potrafią się trochę zniszczyć, niektórym wiem, że ten zamsz z przodu, no niestety robi się taki szorstki i brzydki. Ale buty... Y, według mnie siedemsetki ze wszystkich Yeezy najlepiej się zestarzały, bo pasują bardzo dobrze do aktualnych trendów w streetwearze, czyli tego takiego vintage'u, czyli właśnie tych szerokich spodni, bo trzysta pięćdziesiątki nie zawsze, chociaż czasami naprawdę dobrze to wygląda, ale siedemsetki to jest taki e, ślepy strzał, gdzie naprawdę te siedemsetki, w szczególności te, które mają takie ziemiste kolory, normalnie spokojnie można założyć. Są Air Force Low Off White, tak sobie tu leżą, ale o nich inny odcinek. Kolejne buty, w których naprawdę totalnie dużo chodziłem, co zresztą widać po tej podeszwie, że jest strasznie obtarta tutaj, są to Yeezy trzysta pięćdziesiąt Antila. Yeezy trzysta pięćdziesiąt Antila. Dlaczego w nich tak dużo chodziłem? Dlatego, że to były kolejne z mojej rodzaju statików. Tutaj widać, że to są statiki, czyli te z tą siateczką. One są super na lato. Serio, na lato są idealne przez tą siateczkę, fajnie wszystko przechodzi, całe to powietrze, oddycha noga, no po prostu zajebioza. I w związku z tym je kupiłem, bardzo dużo chodziłem, buty były naprawdę bardzo turbo wygodne i dobrze je wspominam. W tym momencie czy mnie założył? No może trochę nie, dlatego że tak C W nie do końca mi pasuje w tym momencie, jest zbyt wyblakłe. Jak widzieliście tam na dole miałem inne, które wam pokazywałem, a propos na przykład tego modelu, o, bo tutaj też powiecie, że one są takie oczowalające, ale te trochę lepiej wyglądają, teraz są trochę, jest trochę prześwietlenie, o, teraz trochę lepiej wygląda, mniej prześwietlone, widać, że jest różnica, są wyblakłe, te są właśnie takie fajne, takie neonowe trochę kolory, a te są takie. Nie ma co czekać, idziemy dalej. Następne buty, które mamy, to są te i to naprawdę but, który uważam, że zajmuje pewną pozycję w moim serduszku. Otóż to Beluga dwa zero. Beluga dwa zero, buty, w których przechodziłem chyba najwięcej ze wszystkich Yeezy, jakie mam, oprócz stripe'ów, które już zresztą sprzedałem, Red Stripe'y kiedyś miałem. Słuchajcie, buty, które jak wyszły, to każdy się nimi nie jarał. To był but, który zmienił w ogóle myślenie ludzi o Yeezy. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wyszły, był to pierwszy drop na Adidasie, który miał resell w postaci kebaba.
Tak, ludzie e, robili tak zwane zamówienia u kogoś na te buty, płacili trzysta plus, ludzie na początku checkoutowali, no ten kto pamięta wtedy, ja robiłem live drop bodajże, mieliśmy naprawdę nieźle zawalone głowy. Okazało się, że tych butów wyszła totalna masa, po prostu wyszło ich tyle, żeby to tak zwany koszmar polskiego resellera. Wtedy było nie aż tak dużo osób, które skupowały te wszystkie pary, no ale trochę ludzi e, było. I właśnie to to Belugi dwa zero. Wyglądało to tak, że na początku dropu po prostu skupowali za trzysta złotych więcej i tak dalej. Wystarczyło, że wydropiłeś i wysłałeś im potwierdzenie mailowe. Później się okazało, że coraz więcej ludzi zaczyna dropić, coraz więcej osób wchodziło i w pewnym momencie ludzie oddawali nawet koszyki, bo wtedy były rezerwacje w koszyku na Adidasie, koszyki oddawali za darmo. Dużo osób dostało bany, dużo było call-outów, dużo było flake'ów, no po prostu co wtedy się działo, no ja tego nie zliczę. Co lepsze, buty po pewnym czasie wywaliły w kosmos z ceną, pod względem tego, że w ogóle nie było resellu. Nie wiem, ile teraz kosztują, no tutaj macie teraz screen ze StockXa, tak mniej więcej to teraz wygląda, ale pamiętam, że po pewnym czasu, czasie, około roku czasu i to bardzo mocno wywaliło, więc ten, kto przyholdował, ten przynajmniej wygrał jakieś życie. Przynajmniej. Ale jak już mówię, od tamtego czasu resell na Yeezy był bardzo, bardzo i to bardzo niski. Kolejnym butem, który, o którym chcę wam powiedzieć, są to te Sezamy. Nie jestem pewien, ale dlaczego... Dlaczego pokazuję wam tutaj ten but? Nie wiem, czy one, czy batery, ale to chyba były pierwsze buty, które były dostępne i w Foot Lockerze, i w Sizerze w Warszawie w Złotych Tarasach. Tak mi się wydaje, że to były pierwsze Yeezy tego typu, dlatego chciałem to wam pokazać, dlatego że to był but, który według mnie był przełomowy. Mój brat kupił je od kolesia, który kupował je w Sizerze za jakąś kasę, którą pożyczył od swojej dziewczyny i musiał się ich bardzo szybko pozbyć. Dlatego kupiłem je poniżej retailu chyba za siedemset złotych. No po prostu totalny steal. No stwierdziłem, dobra, braciak, masz dwie pary tam po tysiąc czterysta złotych, weź nam. No i wziął dwie pary od niego, akurat mój i jego rozmiar. Taki trochę pamiątkowy bucik. Kolejny but, który według mnie jest jednym z najlepszych w mojej kolekcji są, to są Glow in the Dark i one naprawdę świecą w, no, w ciemności. Ja tutaj próbuję trochę naświetlić i zgasimy zaraz lampę i wam je pokażę, może, może się uda, ale naprawdę buty są super. W ogóle są w D S-ie, nieużywane, według mnie będą rosły w cenie i raczej restocków bym się ich nie spodziewał. Glow in the Darki pokazywałem zresztą na filmie porównywaniu tych mega, mega, mega fejów, e, porównywanie z oryginalnymi e, Yeezy. I tak naprawdę mój brat powiedział, no słuchaj, kup te Glow in the Darki, mam dobrą cenę. Nie pamiętam już nawet za ile, ale cena była niezła, w tym momencie one trochę nawet wyżej stoją niż, za, niż je kupowałem i coś naprawdę innego, bo ja już w tym momencie wtedy nie za bardzo lubiłem Yeezy i nie chciałem jej jakoś strasznie dużo, ale że w związku z tym, że to był taki bardzo inny model niż każde inne, postanowiłem, że je kupię. Teraz zobaczmy, jak świecą. Widać trochę, że świecą, zresztą tutaj, o, wrzucę to. Widać, że but odrobinę świeci.
O, w szczególności z tyłu na podeszwie, ale naprawdę, jeżeli się ją mocno naświetli, ona strasznie i to strasznie mocno świeci. I teraz but, którym jak najdłużej chodzę, to są właśnie te oto Yeezy, tutaj nie wiadomo co jest w środku, wyrzucę to. E, Okej, tutaj mamy czarne, najzwyklejsze statiki, czarne Yeezy. Grail według wielu i tak naprawdę pośród bredów, według mnie najlepsze Yeezy w tym momencie. Dlaczego są fajne? Po pierwsze są czarne. Po drugie, jak to Yeezy, są wygodne. Naprawdę wygoda w Yeezy jest i trudno temu zaprzeczyć. But Grail wielu streetwearowców, ja mam je po prostu totalnie zjechane tutaj, to są buty grzyby dla mnie, ja w nich wyrzucam śmieci, jak chcę szybko je założyć, to chodzę w nich do sklepu i naprawdę mam w dupie to, co ludzie kurna sądzą. Słuchajcie, tyle siedzę w tym streetwearze, zaufajcie mi. Ludzie, którzy teraz naprawdę mówią, a Yeezy to gówno, w ogóle jak to można Tiro do Yeezy założyć, oni się śmieją z tego, popierdzielają tylko tam w szerokich spodniach, cholera co, oni są tak podatni na to wszystko, co widzą, że to jest szok. Szczerze wam powiem, to jest szok. Ja nie mam problemu, żeby założyć sobie spodnie slimy i założyć sobie Yeezy. Nie mam problemu, żeby sobie pinrolla zakręcić do jedyneczek maxów. Nie mam problemu, żeby założyć Yeezy do Tiro, ale tak samo nie mam problemu, żeby założyć danki i szerokie spodnie, bo po prostu musimy dopasowywać spodnie do tego, co nosimy i koniec, kropka. Są różne style, są ludzie czasami, oczywiście, zobaczcie sobie na przykład Instagramy niektórych osób, którzy od zawsze prezentują jeden styl i to jest według mnie bardzo fajne, unikalne. Oni są po prostu odporni na to wszystko. Ale zobaczcie sobie Instagramy niektórych osób, które jeszcze trzy lata temu, czy dwa lata temu wrzucały outfity, czy to Gucci Ace'y, spodnie wywalone, klamry, jakieś bejpy, cholera jeszcze wie co tam, off-white'y, a teraz wielcy przeciwnicy tego i tylko lumpy, tylko spodnie, tylko vintage. I zobaczycie, za trzy lata będzie zupełnie odwrotnie. Więc jeżeli ktoś mówi wam, a gdzie są szerokie spodnie, a ty chodzisz w swoich Yeezy, to bądź z tego dumny i ciesz się, bo to tobie ma się podobać. Pamiętaj o tym, że to chodzi o to, żebyś to ty czuł się w tym dobrze i czuł się dobrze później przed samym sobą po tych kilku latach i nie stwierdził, że uległeś modzie, załóżmy szerokich spodni, a zawsze chciałeś chodzić w Yeezy albo w Tiro. Tyro. Gdybym miał jeszcze do swojej kolekcji coś dodać, to są oczywiście te trzysta osiemdziesiątki, których tutaj nie mam, tutaj pokazuję wam obrazek, jak to mniej więcej wygląda. Dlaczego ich nie pokazuję? Dlatego, że ich teraz nie mam, zostawiłem je w domu i miałem jeszcze siedemset pięćdziesiątki czekolady, które sprzedałem, bo miałem za duże i miałem trzysta pięćdziesiątki red stripe'y, miałem trzysta pięćdziesiątki takie green stripe'y, one wychodziły razem, to był ten Black Friday'owy drop i to wspominam bardzo dobrze, bo te green stripe'y <laughs> totalnie kupiłem je za retail, zachodziłem je praktycznie na zero i to się odkupi za więcej niż kupiłem, no po prostu buty idealne, no. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie takie inne moje filmiki z innymi moimi butami, to napiszcie na dole, z jakim butem następny film i co, i widzimy się w następnym odcinku i tak pamiętajcie o tym, Yeezy żyją i będą żyły, dopóki Kanye West jest z nami.